Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Przyjęliśmy w zeszłym roku strategię rozwoju elektromobilności dla naszej spółki, która zakłada, że w ciągu 10 najbliższych lat wybudujemy prawie 1000 nowych stacji na terenie działania OSD, czyli na południu tutaj Polski, gdzie jest ulokowany Tauron. Co się z tym wiąże? Bo to nie jest tylko takie samo budowanie stacji. Oprócz tego szukamy partnerów do tego, aby pozyskać najlepsze lokalizacje, które będą bardzo komfortowe dla naszych mieszkańców. Chcemy, aby każdy klient Taurona mógł w bezpieczny i komfortowy sposób poruszać się po południu Polski. Zapraszamy oczywiście bardzo szeroko do współpracy samorządy, miasta, które chcą rozwijać u siebie elektromobilność. My jako Tauron Nowe Technologie cały czas poszukujemy nowych lokalizacji, a najlepszym partnerem w mieście jest jego gospodarz. On doskonale wie, gdzie są potrzeby, w jaki sposób mieszkańcy też oczekują, w których lokalizacjach tych stacji ładowania. My jesteśmy bardzo otwarci na dialog, abyśmy tam wybudowali nasze stacje ładowania, aby służyły one po prostu mieszkańcom danego miasta. Wprowadziliśmy ponad pół roku temu tak zwany cennik dynamiczny, który umożliwia ładowanie się w określonych godzinach, kiedy to cena na giełdzie jest niska. Tak dajemy możliwość naszym klientom do tego, że mają możliwość załadować się po bardzo atrakcyjnych cenach. Klient otrzymuje od nas dzień wcześniej informację na temat tego, jakie będą ceny na drugi dzień, w jakich godzinach, więc sam sobie może zaplanować, aby podjechać na naszą stację i w preferowanych dla siebie warunkach załadować swój samochód. Dajemy wybór naszym klientom i to jest, myślę, że najważniejsze.